Drodzy goście, zapraszamy każdego dnia do restauracji Gościniec Malinówka na pierogi własnej roboty. Tajemnicą naszych pierogów jest świeżość oraz wyselekcjonowane produkty wysokiej jakości. Efektem tego jest wyśmienity smak, a nasze podniebienie otulają dodatki, jakim są okraszone. Posiadamy rozmaite smaki pierogów, takie jak pierogi z malinami, z jagodami, jak i również pierogi ruskie z bobem, z mięsem oraz kapustą i grzybami. Pozdrawiam serdecznie i zapraszam, szef kuchni gościńca Malinówka Łukasz Kurszewski.